Panie Jezu, niech w naszych sercach będzie nieustanna kontemplacja Twego serca, Twojego oblicza. Niech odbije się Twój święty wizerunek w nas. Niech będzie w nas zachwyt nad naszym Bogiem, nad Ojcem Miłosierdzia. Zaufajmy Panu, uwierzmy, że On jest cały dla nas, że pragnie spotkać się z nami. To On, Jezus, przychodzi zawsze pierwszy. On spieszy do nas, aby kochać. Pobiegnijmy i my ku Niemu, ku naszemu Bogu, który pragnie naszych dusz. To spotkanie rozjaśni wszystkie ciemności, napełni radością i pewnością, że Bóg jest z nami. To święte spotkanie rozpali w nas płomień, płomień, który nigdy nie zgaśnie. To płomień miłości i miłosierdzia. Popatrzmy dziś w oczy Jezusa, bo to spojrzenie jest pełne troski, pełne miłości. On, Bóg łagodny i cierpliwy, kocha nas i ręką swą błogosławi, błogosławi całe nasze życie, odsłaniając dla nas serce przebite, serce miłosierdzia. Przytulmy się dziś do Jezusa. On tego pragnie.
Nie lękaj się, duszo grzeszna, swego Zbawiciela. Pierwszy zbliżam się do Ciebie, bo wiem, że sama z siebie nie jesteś zdolna wznieść się do mnie. Nie uciekaj, dziecię, od Ojca swego. Chciej wejść w rozmowę sam na sam ze swoim Bogiem. Miłosierdzia, który sam chce Ci powiedzieć, który sam chce Ci powiedzieć słowa, słowa pełne przebaczenia, który chce obsypać Cię swoimi łaskami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. Mówi Pan. Niech Jezus zażyje, żyje w naszych sercach. Niech On nas prowadzi. Bądź, Jezu, na zawsze w moim sercu.